Serwus, witamy w Deepspot, najgłębszym basenie w Europie. To jest briefing dla certyfikowanych nurków scuba. Opowiem Wam o tym, jak organizujemy tutaj nasze nurkowania. Od wyjścia z szatni wchodzicie na przestrzeń, o której my mówimy plaża. Na plaży są kafelki, jesteśmy na basenie. Jeśli kafelki są mokre, bywa ślisko, więc gorąco, gorąco zachęcamy. Używajcie klapek, chodźcie ostrożnie, tak żeby się nie poślizgnąć. Jeśli chodzi o Wasze prywatne rzeczy, możecie położyć tam na specjalnych wieszakach, stojakach, nie kładźcie ich na matach. Tutaj jest bardzo gorąco, dlatego zachęcamy, pijcie dużo wody. Mamy na płycie dystrybutory z wodą, są kubeczki, możecie przynieść swoje butelki na wodę. Nawodnienie jest w tym miejscu ponadprzeciętnie ważne. Jeśli chodzi o sprzęt nurkowy, wszystko, czego potrzebujecie, niemalże wszystko, macie od nas w cenie. Po pierwsze A B C. Tutaj znajdziecie maski, rurki, obok mnie płetwy, które mimo że paskowe zakładamy na gołe stopy. Możecie przynieść też taki swój sprzęt prywatny, ale nie potrzebujecie, bo mamy go dla Was. B C D, dżakety, kamizelki. Ponieważ nurkujecie bez pianek, pamiętajcie, żeby dobierać dżakety w rozmiarze o jeden mniejszy niż zazwyczaj. Wtedy wszystko będzie pasowało jak ulał. Mamy od rozmiarów największych do najmniejszych dla naszych najmniejszych mile widzianych gości. A skoro już mowa o naszych najmłodszych i mile widzianych gościach, mamy specjalny kącik ze sprzętem dla dzieci, czyli bardzo małe butle, bardzo małe płetwy, malutkie dżakety. Możemy też wymienić ustnik na mniejszy, jeśli zaszłaby taka potrzeba. Butle i automaty. Jeśli chodzi o automaty, mamy je tutaj przygotowane dla Was, zarówno w wersji tradycyjnej i w wersji do suchego skafandra, gdyby zaszła taka potrzeba. Jeśli chodzi o butle, używamy stalowych butli, zdecydowana większość ma dwanaście litrów, bo ten rozmiar spokojnie wystarczy prawie każdemu na zrealizowanie bezpiecznych i udanych nurkowań w Deepspot. Mamy też butle piętnastolitrowe na specjalne potrzeby. Jeśli chodzi o dodatkowy sprzęt, to balast nurkowy jest do Waszej dyspozycji, jest rozlokowany przy krawędzi basenu, natomiast większość osób, ponieważ nie używamy pianek i woda jest słodka, nie potrzebuje tutaj dodatkowego balastu. Latarki nurkowe są dostępne u naszych instruktorów, mogą się przydać, jeśli nurkujecie w naszych kawernach. Z kolei sprzęt, który jako jedyny z tych, o których mówię, nie jest w cenie, to komputery nurkowe. Jako certyfikowani nurkowie macie obowiązek nurkowania z komputerami nurkowymi. Zachęcamy, żebyście przynosili swoje, ale oczywiście możecie je też od nas wypożyczyć. Zgłoście taką potrzebę w recepcji. Bez komputera nie można u nas nurkować ze względu bezpieczeństwa.
Jeśli chodzi o używanie własnego sprzętu, to nie zachęcamy do korzystania z wielu elementów ze względu na dbałość o czystość i przejrzystość wody. Czyli nie możecie tutaj wnosić swoich pianek, butów neoprenowych, dżaketów czy bojek. Dżakety i bojki możecie wypożyczyć od nas. Pianki nie są potrzebne, ponieważ temperatura wody to trzydzieści dwa stopnie. Są pewne wyjątki, czyli jeśli macie nowy sprzęt, to jeden raz możecie przyjść do Deep Spotu i go wypróbować. Trzeba to zgłosić na recepcji, dostać plombę i zdezynfekować ten sprzęt. Omówmy teraz procedury nurkowe i strefy naszego basenu. Czyli na początku po dobraniu sprzętu skręcamy go na matach, wkładamy do wody i ubieramy sprzęt w wodzie. Nie chcemy ubierać go na powierzchni, żeby unikać ryzyka poślizgnięcia się w sprzęcie. Jest to dopuszczalne dla instruktorów prowadzących szkolenia na potrzeby szkoleń i zazwyczaj odbywa się to z asystą naszych instruktorów albo ratowników. Jak zbudowany jest nasz basen? Po pierwsze, mamy tutaj strefę metr pięćdziesiąt głębokości, gdzie zazwyczaj zaczynamy nurkowanie i kończymy. Zwróćcie tutaj uwagę na freediverów. Czasami ćwiczą tutaj pływanie pod wodą, tak zwaną dynamikę. Idąc dalej, mamy strefę trzech metrów i pięciu metrów. Są tu też otwory, które prowadzą do systemu podwodnych kawern. Te kawerny mają pięć poziomów. Zawsze wyraźnie widać wyjście z której strony. One mogą być w poziomie, ale i w pionie, nad wami. Ważne jest, że w tych kawernach ze względu bezpieczeństwa mamy przestrzenie powietrzne, ale tym powietrzem oddychamy tylko w razie absolutnej konieczności. Do zwiedzania kawern nie wyjmujemy automatu z buzi, będąc w takiej przestrzeni powietrznej. Następnie mijamy podwodny tunel. Po drodze jest półka o głębokości dwanaście metrów, przy której znajdziecie nasz rozwieszony podwodny slackline. Dalej jest platforma na siedemnastu metrach, pod którą też jest przestrzeń do nurkowania między głębokościami dwadzieścia a siedemnaście. Jest podwodna wieża, która wychodzi z dwudziestu metrów na dwanaście metrów. Na głębokości dwudziestu metrów znajdziecie też podwodny wrak. Ten wrak ma wewnątrz ostre krawędzie, jak każdy wrak, dlatego postarajcie się tam nie wpływać. Świetnie widać wszystko z zewnątrz, a wpływanie do środka sprawi, że możecie uszkodzić tak siebie, jak i sprzęt. I wreszcie jest tuba, która zaczyna się na dwudziestu metrach głębokości i schodzi na głębokość czterdziestu pięciu metrów. Pamiętajcie, planując nurkowania tutaj, nurkujcie zgodnie ze swoimi uprawnieniami, ale też z tym, jak się danego dnia czujecie. Ma być komfortowo, przyjemnie i bezpiecznie i zgodnie z dobrymi praktykami nurkowymi. Nurkując w naszym obiekcie musicie się dużo rozglądać. Po pierwsze, są tu różne przeszkody terenowe, półki i tym podobne, więc patrzymy w każdą stronę. Po drugie, nie chcemy zderzać się z innymi ludźmi. I w związku z tym, jeśli potrzebujecie użyć którejś z naszych lin, to zwróćcie uwagę, czy akurat nie nurkują przy tej linie freediverzy. Pamiętajcie, że oni wykonują całe nurkowanie na jednym oddechu, więc generalnie przy linie to oni mają pierwszeństwo. Co więcej, freediving wiąże się z tym, że czasami osoba nurkuje z zamkniętymi oczami. Dlatego proszę, rozglądajcie się, jest tu dużo miejsca dla wszystkich. Nie łapcie liny, po której właśnie płynie freediver.
Po zakończeniu nurkowania wychodzimy oznaczonym wyjściem z wody, czyli tam. Rozkręcamy sprzęt, odkładamy pustą butlę na koszyk, tam gdzie są oznaczone puste butle, i resztę sprzętu na stosowne wieszaki. Procedury bezpieczeństwa. W Deepspocie kładziemy na nie bardzo duży nacisk. Tak jak mówiłem, powinniście tutaj nurkować zgodnie ze swoimi uprawnieniami i także dobową dyspozycją, ale to nie są jedyne ograniczenia. Po pierwsze, nie dopuszczamy tutaj nurkowań solo. Od początku do końca, ale także w różnych etapach nurkowania. Czyli nie możecie rozdzielić się i na przykład jedna osoba nurkuje głębiej, a druga płycej. Partnerzy wchodzą do wody razem, nurkują razem i wynurzają się razem. W razie zgubienia się pod wodą, szukajcie się nie dłużej niż jedną minutę. Tutaj każdy znajduje się szybko. Jeśli nie widzicie swojego partnera, wynurzcie się w bezpieczny sposób do powierzchni. Gdyby komuś pod wodą zabrakło powietrza, to źródłem jest alternatywne źródło powietrza, czyli oktopus partnera. Zbliżamy się, dajemy sobie powietrze i wynurzamy się w bezpieczny sposób do powierzchni, robiąc przystanek bezpieczeństwa, jeśli jest taka potrzeba. Maksymalny czas nurkowania w tym miejscu to sześćdziesiąt minut, ale macie wynurzać się, mając co najmniej pięćdziesiąt bar w butli. Instruktorzy mogą to sprawdzić dla waszego bezpieczeństwa. Nie dopuszczamy w Deepspocie nurkowań dekompresyjnych. Gdybyście pod wodą usłyszeli metaliczne takie uderzanie bam, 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 to jest to znak z powierzchni, że należy opuścić basen. Mało prawdopodobne, ale możliwe. Gdyby pod wodą albo na powierzchni coś Wam się przytrafiło, pamiętajcie, na płycie zawsze jest ratownik, który może udzielić Wam jakiejkolwiek pomocy, skaleczenia i tak dalej. Gdyby był to wypadek nurkowy, zgłaszajcie się do naszych instruktorów albo do ratowników Deepspot. Jesteśmy tutaj dla Was, mamy świetnie wyposażone ambulatorium. Jeśli po tym briefingu macie jakiekolwiek pytania, śmiało pytajcie naszych instruktorów na płycie. My jesteśmy tutaj dla Was, po to, żeby Wasze nurkowania były bezpieczne i jak najbardziej przyjemne. Serwus i do zobaczenia pod wodą.